Co mną kieruje, co mnie kształtuje, tydzień 5 z 50. A dzisiaj mamy Pan Pana Panu Panów. W modlitwie, czytając Biblię, pojawia się bardzo często słowo Pan. Bywa ono nadużywane, zwłaszcza w modlitwach w niektórych kościołach, gdzie brzmi prawie jak przerywnik. Nazywanie Boga Panem na kartach Biblii pojawia się w tłumaczeniach praktycznie zawsze tam, gdzie w tekście hebrajskim jest czteroliterowe imię Boga. Ale występuje też w innych miejscach, tam gdzie w tekście hebrajskim faktycznie pojawia się słowo Pan Adonai. W Nowym Testamencie ten zwrot Pan, zwłaszcza Pan Panów, dotyczy Jezusa. Występuje tu greckie słowo kurios. Znaczy ono dokładnie to samo co Adonai i w Grece, i w hebrajskim, no ale nie w języku polskim. Niestety w języku polskim słowo Pan straciło swoje pierwotne znaczenie, stało się zwrotem głównie grzecznościowym. Dzień dobry Panu, czy możemy Pana prosić, przepraszam Pana i tak dalej, i tak dalej. Panujemy sobie, a przynajmniej osoby z jako tako ogarniętą kindersztubą stosują ten zwrot swobodnie i dość powszechnie. Czytając Biblię po polsku, łatwo z tego powodu przeoczyć pierwotne znaczenie słowa Pan. Takie, które obowiązuje także w języku polskim, ale niestety jest już tylko wspomnieniem. W języku angielskim nadal funkcjonuje jako Lord. Może najpierw wspomnę o przykładach użycia całego zwrotu Pan Panów w Biblii. Pojawia się jako hebrajski Adonai, na przykład tutaj, gdy Pan, wasz Bóg, jest Bogiem bogów i Panem panów, Bogiem wielkim, potężnym i straszliwym, który nie ma względu na osoby i nie przyjmuje darów. Powtórzone prawo 10:17. Wysławiajcie Pana Panów, bo na wieki Jego miłosierdzie. Psalm 136:3. W Nowym Testamencie jako grecki kurios, które we właściwym czasie ukaże błogosławiony i jedyny władca, król królów i Pan panów. To jest 1 Tymoteusza 6:15. Oni będą walczyć z barankiem, a baranek ich zwycięży, bo jest Panem panów i królem królów. A ci, którzy są z nim, są powołani, wybrani i wierni. Apokalipsa 17:14. No i jeszcze jeden. A na szacie i na biodrach ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów.
Zastanawiam się nad słowem Pan jako konsekwencją po moich wcześniejszych rozważaniach z cyklu Co mną kieruje, co mnie kształtuje na temat wiary i zmiany myślenia. Słowo to rysuje obraz Boga, jaki mam. Ustawiam je w odpowiedniej pozycji w stosunku do Niego. Pomijam teraz świadomie całą resztę imion i określeń, w tym Ojciec, Miłosierny, Sędzia, Sprawiedliwy. Powiedziałabym wręcz, że słowo Pan dominuje w obrazie Boga, jaki jest w Biblii. Niestety ono wchodzi na dalszą pozycję, traci swoje pełne znaczenie przez spoufalenie się, jakie jest dość popularne w naszej kulturze, tak zwanej zachodniej, we wszystkich praktycznie odłamach chrześcijaństwa. Absolutnie nie mówię tu o zapominaniu, że mamy prawo mówić do Boga Tato. Na kwadransie w wersji pisanej jest cała seria artykułów poświęcona właśnie modlitwie pańskiej. Pod filmem dam linki do niej. Przyjęcie znaczenia słowa Pan w Biblii, gdy mowa o Bogu, o Jezusie, nie jest trudne, ale jest bolesne dla ego. Pan to ktoś, kto ma władzę. Jeżeli mówię, że ktoś jest moim Panem, to znaczy, że ma władzę nade mną. Zakres tej władzy jest tak duży, że praktycznie jest moim właścicielem. To zupełnie tak, jak nadal używane nazywanie siebie panem psiaka, kota, ogrodu, domu. Mam w tym swoim mikroświecie władzę absolutną. Mam jednak też panów nad sobą. Jedni mają władzę większą, inni mniejszą. Można powiedzieć, że jest to piramida władzy, na której szczycie jest jeden pan, mający władzę życia i śmierci nad wszystkimi niżej. Pan panów, czyli Bóg. My ludzie nie lubimy o tym myśleć, bo przecież mamy wybór lub jeszcze więcej, jak niektórzy twierdzą, wolną wolę. No w każdym razie mamy na pewno swój rozum. Oczywiście nie muszę Boga szanować, nie muszę Go uznawać za Pana, mogę nawet twierdzić, że Go nie ma, a ja w swoim człowieczym rozumku ogarniam wszystkie tajemnice natury, dam sobie radę, dowiem się wszystkiego, zrozumiem wszystko, albo przynajmniej będę się starać i w końcu kiedyś coś tam ktoś w którymś pokoleniu zrozumie.
Każdy ma prawo podjąć tutaj swoją decyzję i poniesie jej konsekwencje. No właśnie, ja też podjęłam kiedyś decyzję i powiedziałam Bogu, że On jest moim Panem. Wypowiedziałam słowa, które w Biblii są w liście do Rzymian 10, 9, 10, a brzmią tak. Bo jeśli swymi ustami wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się dla sprawiedliwości, a ustami wyznaje się dla zbawienia. Nikt mnie nie zmuszał, nikt nie nakłaniał. Sama z własnej woli, świadomie, po przemyśleniu sprawy uznałam Jezusa za swojego mistrza, nauczyciela, ale przede wszystkim Pana. A to znaczy właściciela. Od tego momentu to On decyduje. Ja robię to, co On uzna za dobre, tak jak On uznaje za dobre i w czasie, który On wybierze. Skoro tak wybrałam, to powinnam też traktować poważnie własne wyznanie i oddanie się. Może niekoniecznie przykładem, który podam, jest oddana ta zależność 1 do 1, ale jest całkiem dobry. I do tego mówię o bohaterach, którzy dla wielu z nas byli w dzieciństwie numerem 1, o rycerzach. Rycerz w średniowieczu składał przysięgę swojemu seniorowi, księciu, królowi i był mu wierny aż do śmierci. Nie łamał przysięgi, robił to, co senior uważał za dobre i wszystko dla dobra seniora. W zamian cieszył się jego opieką. No tak, czyli właściwie to powinnam w tym momencie zakończyć ten odcinek, bo co tutaj dużo gadać więcej. Będę poważnie traktować siebie i Boga, którego nazywam Panem. W momencie, gdy do Stwórcy mówię Pan moim pasterzem. Tak wiem, w tym psalmie występuje tetragram, a nie słowo Adonai. Jednak jak wcześniej powiedziałam, zastępuję je słowem Pan, bo zwyczajnie nie wiem, jak odczytać tetragram, podobnie jak nikt żyjący dzisiaj na ziemi. Trudno przejść do uważnego użycia słowa Pan, gdy na co dzień jest ono grzecznościowym zwrotem, praktycznie przerywnikiem bez specjalnej wagi i znaczenia. Biblia poświęca jednak całkiem dużo miejsca mówieniu o mocy, konsekwencji, znaczeniu słów, jakie wypowiadamy. Dla mnie kubłem zimnej wody jest zawsze, ilekroć go przypomnę sobie, werset z Mateusza.
Mateusza 12, 36, 37. A powiadam wam, z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu. Bo na podstawie słów twoich będziesz uniewinniony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Na koniec otrzeźwiające. Nie nadużywać słowa Pan w modlitwie, bo osądzam sama siebie, jeżeli nie traktuję naprawdę poważnie tego, co mówię do Stwórcy i nie idę drogą wyznaczoną przez Jezusa. Nie należę sama do siebie. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.